Jest to wyjątkowe forum przede wszystkim dlatego, że jest bardzo dużo różnych dziedzin. Ściąga też to forum wielu e, polityków, e, wielu e, biznesmenów, e, wiele przedsiębiorstw. Przede wszystkim tutaj bardzo e, liczę na to, że e, innowacyjność, nowe rozwiązania technologiczne to jest niezwykle potrzebne na tym, na styku polityki i biznesu i stąd e, tutaj ogromny przekrój właśnie e, tych zainteresowań, dziedzin, no jest niezwykle przydatny dla rozwoju Polski, można powiedzieć.
Mamy największe zacofanie z punktu widzenia innowacyjności w małych, średnich i firmach, nawet w takich mikro. W związku z tym właśnie i Unia Europejska, i tego rodzaju spotkania jak dzisiejsze idą w takim kierunku, ażeby zachęcać mikro i małe przedsiębiorstwa do tego, żeby po pierwsze być bardzo otwartym na innowacyjność, po drugie ciągle się doszkalać, po trzecie bywać na takich konferencjach jak nasza i po czwarte z nami jeździć w świat, żeby poznawać rozwiązania technologiczne na świecie, a jednocześnie partnerów do wspólnego biznesu.
Welconomy trochę wędrował po Polsce, był w różnych miejscach, ale od kilku lat na dobre osiadł tutaj w naszym mieście. To, to forum dyskusyjne, to spotkanie, ono ma być czymś, co pokazuje nasze miasto jako miasto dyskusji ekonomicznych, miasto kongresów, sympozjów.
To, że to jest dwudziesty szósty forum, świadczy o dobrym przygotowaniu. Ja gratuluję organizatorom tego forum, panu doktorowi Janiszewskiemu, który to organizował. I rzeczywiście ten forum, gdzie dziś mamy i polityków, i samorządowców, i przedstawicieli rządu, korpusu dyplomatycznego, i przede wszystkim przedsiębiorców, naukowców, to świadczy, że my możemy na różnych panelach, które szeroki jest wachlarz, dyskutować o wielu sprawach. Wydaje mi się, że to jest dyskusja, taki brainstorming pozwala nam znaleźć jakieś rozwiązanie, dialog, dyskusję, która pozwala znaleźć nam rozwiązanie, które możemy mniejszego czy większego kalibru wdrażać. I na pewno każdy, mam nadzieję, że znajdzie swój K P I tutaj na tych spotkaniach.